Hejka, witajcie w nowym odcinku Odsłony Hotelu. Dobra, to skończyliśmy wczoraj na tej lodzie dziwnej i tu ludziku. Ja pobudowałem poza kamerą kilka części. Dzisiaj zajmiemy się w sumie właśnie toaletą, której jeszcze nie mówiłem. Zostawimy sobie ścianę, którą zbudowałem wcześniej. Nie ma co tracić czasu na odcinku, zwłaszcza że tego jest dużo. Oj. Czego ja tu zrobiłem? Poczekajcie. Dobra. Dobra, widzicie tą ścianę? To prosta bardzo ściana. Trzeba nic mówić o niej. Tu na 4 study. O! Tak. Tu w środku teraz zrobiłem taką fajną konstrukcję. Ano pisuary, coś takiego. Tutaj proste i tutaj też przyczepimy. Co jest? Gosnota za ciasno jest. Dobra. Jest, weszło. Teraz możemy sobie zrobić taką prostą ściankę, przegródkę. Sobie gdzieś tu przygotowałem. O. Tu przyczepimy tajla do tego. Tu można w sumie. Możemy to odczepić i będzie łatwiej. I teraz kibel. A, teraz drugiego pisuara. Dobra. I teraz tu wczepimy. Nie przymierzałem tej ścianki, chyba tu nie pasuje. Dobra. To nie musi to być takie super realistyczne. Co do tego, tu musimy jeszcze ścianę zrobić i tutaj teraz do środka tego musimy dać takie drzwiczki. O. Sobie przygotowałem kilka elementów przed odcinkiem, żeby było prościej. O, pyk. Tam do środka dodamy taki kibelek. Prosta instrukcja, ale zawsze coś. O, proszę. I tutaj przydałoby się zrobić jakąś ścianę. Mam nadzieję, ja nie mam już za dużo tych bliczków. A właśnie, jeszcze tutaj się zajmiemy. Zrobiłem takie schody, no, że trochę... No, tutaj nic nie ma w środku. Możemy je tu już wczepić.
No to jeszcze ta podłoga będzie musiała być wytajlowana i musimy właśnie jakieś drzwi tu dopasować. Co ja mam? Ja sobie jakieś drzwi tu przygotowałem. Nie wiem, no ile mam tego. Gdzie ja je włożyłem? O, tu. A nie, to nie były te. Dobra, to teraz wiem, dlaczego nie mam żadnych. O, prawie. Chyba mogą być drzwi. Te takie. Zobaczmy, ale dobra, dodajmy jeszcze sobie tu czwórkę. Tak. Dobra. I teraz przydałoby się tutaj zrobić ścianę przy kibelku i tu. Tu jeszcze właśnie dołożymy ścianę, bo ja mam gdzie? Przygotowałem sobie ścianę tu. Dobra. Tu. Dołożymy ścianę. Nie wiem, czy widzieliście moje szufladki. Pyk. Tu jeszcze przydałoby się zrobić, ścianę. I tutaj możemy zacząć układać tą. Tutaj sobie też zrobiłem ścianę od naszej tej jadalni. Dobra. O, co ja tam pokazuję? Coś innego. Jakoś to montować tu. Dobra. Teraz to. Dobra, to mamy gotowe. To możemy w trzeciej części iść w to. Teraz musimy się tu zająć. Nie mam jakoś dużo tych elementów, ale postaramy się tą dziurę chociaż zakleić. Spróbować tam te kilka zakleić. Tu bliczek. O, to w ogóle mogło być o ten podniesione, ale już nie podnosiłem, to nie podnoszę. A w sumie możemy jednego wilczka podnieść.
W ogóle cegiełek nie używam, a ja mam naprawdę dużo cegiełek, mogę wam pokazać. Tu mam takie całe dwie szufladki w cegiełkach białych. Dobra, możemy teraz szarymi wywyższyć. Tu. Rand. O. Dobra, coś takiego. Teraz możemy tu białą ścianę z tej strony zbudować. Albo chyba najpierw lepiej, żebyśmy się tędy, tą ścianą tutaj się zajęli. Tu się nie mieszczę, o. No to takie mniejsze użyłam, bo powoli mi się te dłuższe kończą. One się strasznie szybko, bo są... Mam nadzieję, że nam starczy w odcinku czasu, żeby to kręcić. Jakieś bebechy na szufladek. Już nie mam ich za dużo, ale co ja robię? Tam ręką jest trudno budować. Dobra, i tu jeszcze by się przydały tabliczki. Nie, one są za długie. Trzeba jakieś inne. Czy ja mam w ogóle jakieś inne za bardzo? Czekajcie, tu mam już tabliczki. O, tu mam sporo ich. Dobra, to tutaj. Nie mam tych trójek. To pasuje? Dobra, to coś takiego damy. Coś nie ta ściana chwiejna. I nie można tego tu wpasować. Musimy się zastanowić, bo nie mam za więcej gliczków. Trójka by tu wpasowała. I teraz możemy coś tu dobudować. Szóste. Takiego nie było. Przydałaby mi się jeszcze jedna trójka, czekajcie. O, jakaś jedna jedynka, dobra, to może posłużyć za jedną. No to może ta ściana jest gotowa, tylko ta dziurka, ale już nie mam za bardzo co tu wepchać. Chociaż mogę jedną cegiełkę stracić, by tu wepchać. Będzie problem to na... Dobra, nieważne.
Dobra, słuchajcie, to musimy chyba się już żegnać, bo widzę, że czasu dużo zeszło, ale mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. A więc pa!